Wypocinek, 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 Productions. Zaraz porozmawiamy tego typu, e, tego typu, mm, e, tego typu, e, e, jakby, e, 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 mm, <laughs> tego typu. E, widzowie, co Azbet, co
Co mówisz, że ja po angielsku nie umiem mówić? Umiesz ty mówić po angielsku?
jest today, tego typu, ta, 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 ta,
I ja za three, four, cztery, six.
siedem motherfucker tego typu, siedem motherfucker. Co to znaczy?
Siedem to widzisz, ja lepiej mówię po angielsku niż ty.
Tak? Tak?
Widzisz, przegrałeś, bo nie wiesz, bo nie wiesz.
<laughs> A ty zajebałeś, za, chciałeś, chciałeś zajebać, zapierdolić z wózki widłowego części do Peugeotu, kurwo.
Nie słuchajcie widzowie, to nie.
<laughs> Widzicie, kto się tłumaczy, ten jest winny. Kikut, kikut. <laughs> Tego typu. Kikut, kontynuujemy dalej. Rzekomo to ja byłem wyjebany z pracy za picie alkoholu i inne rzeczy tego typu. Trzeba się kurwa być pojebanym totalnym. Help, help. Tego typu. Tego typu, tego typu. Zamówimy pizzę. Wow, babę tego typu. <laughs> Kikut. <laughs> Tego typu. Tak, kikut. Tak, taka jest prawda. Niedużo liznąłem angielskiego, ale ja nie znam się, nie mam pojęcia, to się nie wychylam. Wymyślał słowa, które wiedział, że zna angielski, belgijski. No i co? Sam kik, kikut podgadło picie, kurwa. Powiem wam, tego typu. Jak się mówi? Kikut, kikut jest pizdą. Widzowie, widzicie? I to jest o to. No widzicie, widzowie, żeby was o, poinformować o tym, co tego. <laughs> e, e, powiem wam, że e, po prostu e, nie, nie idzie. <laughs> Kikut pokazał, że jest pizdą. <laughs> Znowu się ośmieszały. Rozdwoiły mu się te <laughs> Kiku, to ci się po podcićkało. <laughs> Jak to kurwa trzeba być łomem? Co, co, co? Jak na, jak myjka na myjce można spać ym, ze schodów, barany. Nie zmienicie tematu, barany. <laughs> Tego typu. <laughs> Co, że niby ja na myjce spadłem na schoda, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Eee, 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 suczki, koberka, eee, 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 B T totalną z niego, totalnie. Tak, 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 ten, e, że ten, ten, <laughs> e, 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 daj mi.
Nie, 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 nie.
U, u. Nie, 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 nie. Yes day. No? Yes.
No.
Not? <laughs> O, coś takiego. Taki śmieszny był, taki fajny ten. Yy, bardzo fajny, no widzowie. Yy, no i no, no. Ech, i no, no jest. <laughs> Jak pizda. Pizdą. <laughs> Hmm? <laughs> Kurwa. <laughs> Przyjechała pizza już. Co przyjechała? <laughs> Smacznego wam widzowie życzymy też.
Pizza time.
I powiem wam, że no, widzowie, jak pizda. No. Dobra. No, dobra.
Halo.
No co halo?
Chciałem tutaj powiedzieć, że chciałem przeprosić, ale zanim przeproszę na żywo, chciałem ci zadać jedno pytanie, bo akurat, akurat zaciekawiła mnie ta buteleczka perfumami tego typu i chciałem zapytać, ile razy się już na nią spuściłeś, ty pierdolony fetyszysto, zboczeńcu zajebany.
Ale mówiłem, mówiłem widzowie. Widzisz, widzicie widzowie.
Ty zboczeńcu.
O, o. <laughs> Kurwa, kurwa frajer. Ja pierdolę. Jest pizdą. Mm. <laughs> Klauna macie na żywo. Uff. Za każdym krokiem robi z siebie klauna darmowego. Nie zmieniajcie kurwa mankę, frajerzy niektórzy, bo jesteście pizdy. Obracacie w drugą mankę. Help, Mary, help! Kurwa. Eee, no, eee, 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 mm, mm, bo jak patrzę, to aż mi ślinka cieknie. Mm, mm. No, urwiesz mi tu kablę.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Urwiesz kable zaraz. Kiedyś doświadczyłeś jakieś zjawiska paranormalne, czy wierzysz w zjawiska? Hmm, tego to wam nie powiem, bo nie wiem. O kurde.
Eee, no dobra, widzowie, ja już też po to kończę. Łopa będę tego typu. Życie Menela. Taki jest temat dzisiejszego streamka. <laughs> Tego typu kikut. Yy, yy, pierdolenie sobie nie, jak się mówi, tego typu, no, widzowie. Yy, babola. Tego typu widzowie. Dzień w dzień najebany widzowie. E, tego typu widzowie. E, e, pierdolek potłuczone widzowie, to jest szok tego typu. To jest szok, kurwa. Chuj. Niech zdycha, no. Już ten organizm tak będzie przepity, ten mózg jego, że to jest, że tylko czekać jak pierdolnie gdzieś w krzakach. Ale trzeba się napierdolić. A rec to o. Tak. <laughs> To tak się z myjką spierdolisz ze schodów. <laughs> Szczyt głupoty ludzkiej. Bo mu dupa spiekła. Dupa mu spiekła. <laughs> Tego typu. Taki kozak, a pisał w necie. To teraz już wiecie, o co mi chodziło. W chuj. I mam w chuj to. To trzeba być ciotą. <laughs> Chuje muje, dzikie węże, jak się mówi. Tego typu. Powiem wam. Eee, <laughs> a w realu pizza. Przecież taka pizza z niego. Miłego dnia wam. Tego typu. Benz. Piąta dziesięć. Właśnie wychodzę z burdelu, dziwki mi jaja tam lizały, tam dupę i inne rzeczy. Tego typu, tego typu. Na, napisał dalej. Rozjebałem cię na stream. Ciekawe czym. Ale posłuchajcie, co ja mu mówię. Dalej.
Baranie.
Eee, powiem wam widzowie, no ale dobra, dalej.
Pewno wyrucham twoje stopy, ile wlezie.
Rozjebałem, zablokowałem cię słowami, bo mam pojemność większą niż ty. Buhaha. Ale mi pocisnę po stopa. Buhaha, tego typu. Dalej, odsłuchacie.
I zobaczysz teraz, kurwa, rozpierdolę tą dziwkę, kurwę, szmatę do ruchania, a teraz tą kurwę pizdę, to ma kurwa ryj jak kurwa pasztet. Mery teraz rozpierdolę, kurwy syny zajebane. Będziecie rozjebani wy.
Widzowie, inne rzeczy.
Wiesz, nudny jesteś w ogóle, zmień płytę. Bo ty sobie gadasz jak ciota. <laughs> Tego typu.
No to jest to, co ja mówię, dalej.
No w dupie, to czym się interesujesz? Swoim gównem? Co? No zastanów się, yy, że to jesteś idiotą.
No to jest to, co ja mówiłem, widzowie. To jest to, że on nie odróżnia od realu, od fikcji, od rzeczywistości jakby. W sieci takim jak w Matrixie jakby, widzowie. Macie dowód. Trzymajcie się, do usłyszenia, zasubskrybujcie kanał. Tego typu bęc.
Witam, witam tego typu. A ja sobie, widzowie, Red Bulla kupię. Łobaben. No, dziewięć pięćdziesiąt. To drogi. Jak się pracuje, to można sobie jakby pozwolić. No, dziewięć pięćdziesiąt drogi, bo drogi. Wszystko, widzowie, zdrożało. Widzowie, jak się mówi, no widzowie, mm, po prostu pękł, pękł sam, widzowie, no widzicie. I to jest to, co mówiłem, widzowie. A kikut, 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 tak mówiłem. To nie jest piwka, nie piję, nie mam zamiaru.
Nie piłem w ogóle.
A po trzecie, jestem zaszyty na to. E, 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 mm, widzowie, widzowie, e, że jakby e, ma tą e, coś takiego, tą, to wszystko. On z ręki już mnie mi jadł, on z ręki. Tak mu podkładałem, że chłop jadł z mojej ręki kikut. No, dziewięć pięćdziesiąt. Yy, trzeba się zastanawiać. Z ręki jadł mi, widzowie. Yy, yy, no bo dupa boli. Yy, nie będzie. Kurwa. To kurwa. Ja pierdolę, pierdolę. Jak widzowie jakieś tam yy, yy, skomotowywałem, mówiłem, mam wszywkę i bez, bez piwa czy bez, bez alkoholu to dobrze się czuję. Z ręki jadł mi. On normalnie, kurde widzowie, on jadł z ręki mi. Przegryz z życiem krytycznie, że tego ja, ja to, to, to ci pomo-, to ja z tobą to, no bo z debilem, no to co debilowi się powie, to debil zawsze powie, nie, to nie jest prawda, to jest prawda, co ja mówię, no i, i weźcie z głupkiem gadajcie. Tego typu. Trzymajcie się, widzowie, tego typu. Tego typu. Będziemy sobie zamawiać pizzę. No, trzeba świętować, widzowie, to, co się udało dzisiaj mi. Pakładem. Widzowie, sprawę Kikuta. Mm. Mm.
Cieszysz się, że dostaniesz karę dwadzieścia tysięcy, ja tak.
<laughs> Dzięki za trykę. <laughs> eee, mm, e, kompleksy, to kompleksy, to kompleksy tego typu, tego typu, tego typu, tego typu. Powiem krótko, kikut tego typu, tego typu, tego typu, tego typu. Tak, popełnił się, tego typu gówno, tego typu. Fuj gównem i to gówno jest i jest, tego typu. Widzowie, tego typu, y, y, tego typu, wyjść na czysto.
Prawie jaki on kręczak, jak on kręcił wami yy, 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 tego typu. Yy, yy, jakby widzowie zamawia tą pizzę tego typu. Yy, Zadziałeś kiedyś kobrę, nie? Coś w myślach ma, ale sam kurwa nie wie jak to tego. E, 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 wchodzi to, wchodzą i wychodzą, wchodzą i wychodzą. E, nie mam sensu tracić czasu na słuchanie debilom. No też. E, mam, mama w kapturze normalnie.
Moja dziesięcioletnia córka miała zdjęcia pornograficzne tego człowieka, chcę iść z tym na policję, proszę o dane tego człowieka.
Eee, tego, ale a, a tego. Tak, w kapturze. Łobawem. Ty kocie, ty też dostajesz pierdolca? Pizza w pluszach. Mm-hmm. Co tak miauczysz? Co tak miauczysz? Ale głupek jestem. Yy, zobaczcie, jakie ma czarne łapy. Nie. Yy, he.
Według G U S inflacja konsumencka wyniosła w lutym osiem i pięć dziesiątych procent.
Widzą.
Dane statystyczne, a to ile płacimy za zakupy, to dwie różne pary kaloszy.
I to
Jak wyliczył Maciej Bednarek z portalu Subiektywnie o Finansach, za podobne zakupy zapłacił o dwadzieścia procent więcej niż w ubiegły.
przeciążenie serwera. Dzięki za trójkę, nie wiem o co, nie jestem w temacie, bo... <coughs>
Co za upierdliwy kot. Rambo.
O, pizza przyjechała krewetkami, wow, łobawe, ojej, jo. Też życzę smacznego widzowie. Mm.
Pizza time.
Mm. Eee.
Góra w dół, góra w dół, widzowie.
Tak?
No. Um, no, e, e, tego, widzowie. Ja powiem wam, dlatego mówię, no widzowie. No, co się na mnie patrzysz, łapałem tego typu. Żegnam się, widzowie, życzę wam dobranoc, do jutra, tego typu. Bęc!
Tato, dlaczego nazywają was melinami? Dlaczego mama zamiast mną woli zajmować się Simsami? Dlaczego Rambo chodzi wolno, a ja spięta jestem pasami? Dlaczego kota przytulacie, a mnie tylko czasami? Dlaczego tata zamiast ze mną bawi się prokomiczami? Dlaczego cały dom śmierdzi grzybem i papierosami?